Maria Konopnicka. Jesienią. Szare ptaszyny, szare ptaszyny w łunie zachodu lecą. Ostatnie złota słońce kruszyny na ich skrzydełkach świecą. Za sine morze, jak czarna chmurka, w kraj świata mkną daleko, a w locie gubią pstre swoje piórka nad oną modrą rzeką. Oj, wy ptaszyny, pewno nie znacie naszej bielanej chaty, ani ogródka mego przy chacie, gdzie kwitną krasne kwiaty. Pewno nie znacie mego dziadula, co z lipy łyżki stróże i plastry miodu wybiera z ula, ot takie słodkie, duże. Pewno nie znacie tej dzikiej gruszy szumiącej w drobne liście, ani Stasieńka, co gra od duszy tęskliwie, a ogniście. Pewno nie znacie mgieł tych, co z rana po łąkach tak się wloką, że trzeba w srebrze brnąć po kolana, jak tylko zajrzy oko. Ani tej tęczy, co ziemi sięga na pańskim het folwarku, jak najgorętsza w kolory wstęga kupiona na jarmarku. Ani tej sosny, co rośnie krzywa w niezdarnej swej opończy i jeno z wiatrem gałązkami kiwa i białą smółkę sączy. Ani tej naszej grobli nad rzeką huczącą, gdy żarna, gdy z niej po żwirach kropelki ciekną, jak rozsypane ziarna. Ani tej łąki, gdzie pachnie siano, grabione przede żniwy. Ani ugoru, gdzie gna co rana owieczki owczarz siwy. Ani tych dymów, co się tam ścielą, jesienną wróżąc słotę, ani taneczka z huczną kapelą ludziskom na ochotę. Ani tej zorzy, co het za górką na wyścig ze mną wstaje, a tak się spieszy przyjść na podwórko, aż mnie matusia łaje. Ani miesiączka tego jasnego, co się tak patrzy blady, aż się coś dzieje w sercu dziwnego, choć płakać nie ma rady.
Pewno nie znacie tego przełaska, kędy po wodę chodzę, a Stacho do mnie jak do obrazka modli się tam przy drodze. Ani tych dzwonów z kościelnej wieży, co we mgłach kędyś toną, ani mogiłki, gdzie tatuś leży pod darnią, pod zieloną. Ani tej pieśni, co płynie rzewna <clears throat> przy krosach u ogniska, kiedy łuczywo z smolnego drewna iskrami wkoło pryska. Ani tej nocki, co wstaje biała w złocistych gwiazd koronie, patrzeć, czy rosa już rozsypała sznur pereł po zagonie. Ani tej ciszy, co w chaty progu z palcem na ustach siada i słucha, kto się poleca Bogu, kto krzyż na czoło wkłada. Ani świerszczyka, co przy kominie ćwierka schowany w dachu, ani snów dziwnych o rozmarynie, o dróżkach, to o Stachu. Bo gdzieżby wam też, mocny mój Boże, na chłody, głody i troski, za siódmą górę, za siódme morze, od takiej lecieć wioski.